Siemka wszystkim, z tej strony Guga, witam was w pierwszym odcinku z Emily Delicious Christmas, czy coś takiego? No chyba tak to się nazywa. Jako że nagrałam pierwszy odcinek, który niestety coś się z nim stało, więc muszę nagrać pierwszy odcinek jeszcze raz, więc zaczynamy od początku. Nie wiem, ile z tego będzie odcinków, ale to wiecie, grudzień, święta idą, więc czemu by sobie nie zagrać w taką właśnie gierkę. O, Emilys Christmas Carol. A, nie, a, dobra, dobra. Okej. Trochę też będziemy skipować, żeby nie było. Wiecie, kumacie czacze. <clears throat> Znaczy no. W ogóle co ja gadam. Czy ja mogę tu klikać, żeby przeskipować? O, gość specjalny, Święty Mikołaj. Wesołych Mikołajek! Na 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 na. Na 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 na. <laughs> Odbija mi. <clears throat> Za dużo chyba kawy. Na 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 na. Pada śnieg. No niestety nie umiem. No i trochę będziemy skipować. Musimy przejść w pierwszym odcinku 3 levelki, bo w następnym od czwartego się zaczyna, więc no, po prostu musimy to trochę przeskipować. Kumacie. O, święty Mikołaj. Chyba się go przestraszyła z leksza. Chyba podekscytowany. <clears throat> Dobra, skipujemy, skipujemy. Bo wiecie, to taki początek to nie będę aż tak skipować, ale ogólnie tych historyjek nie będziemy tak czytać, bo to by za długo chyba trwało. W ogóle jak tam u was? Co dostaliście na Mikołajki? A? Co dostaliście? No, to taki początek, taki wstępniak. Dobra. Czy mam ci wyjaśnić, jak to się odbywa? Znaczy nie wiem. Chyba nie, no bo... Nie. Właśnie, robiłam to już nieraz, kochanie. <laughs> Więc nie musisz wyjaśniać. Dobra.
Spraw, aby każdy klient był zadowolony. No problem, robi się. Tylko żeby za długo nie myśleli. No, ona chyba za długo myśli. Halo. Okej. Proszę bardzo. Wy chcecie to... Kto w ogóle świeczkę wkłada? Proszę bardzo. Dobra, ty też chcesz ze świeczką. Proszę bardzo. O, zdobyłam pierwszą gwiazdkę. Jej! Oni w ogóle jedzą puste talerze? Halo. Dobra. Wy chcecie zwykłe. No problemo. A ty co chcesz? To jest babcia czy dziadek? Chyba babcia, co? Jak to koniec? A? Dobra. No problemu, możecie sobie iść. Jej! Mamy pierwszy poziom ukończony. Ej, ale myszy nie było. Znaczy, no, niby zdobyłam ją za pierwszym razem, ale no, no. Dobra, kontynuujemy. Tak, trochę skipujemy. Tiruriru. O, prezenciki idą. Kto by chciał mieć święta na Bahamach? Bo ja nie. Jednak święta to, wiecie, śnieg. Musi być klimacik, a nie, że ciepło, jak w lato.
Fajny ma pokój, co nie? Fajowy. Oho. Leci mała zazdrośnica. Dobra, to lecimy teraz na drugi level. Nie kupujemy na razie nic w sumie. Na razie nie kupujemy. Dobra, trochę pominiemy. I zaczynamy... Czy już można zacząć? Można. Przejdź 400 metrów. Dobra, no to chodź, pochodzimy. Proszę, szalik. Tak, sprawdzimy tutaj, tiruriru. Sprawdzimy, czy wszystko jest ok ze stolikami. Proszę bardzo. Podane do stołu. Okej. O, mysz. Dobra, dwa razy szalik. Jej, dwie gwiazdki. Szybko poszło. Dobra, jeszcze musimy pochodzić trochę. Pyk, pyk. Niby chodzę, co nie? Nie wiem, kiedy to zaliczy. Już prawie, prawie. Jej, mam to. Co ty chciałaś? Ty chciałaś... Aha, inną świeczką. No dobra. Mamy to. Trochę, wiecie, oszukaliśmy system. Sprawdzaliśmy puste stoliki. Ale poszło szybko. O, koniec. Ojej, a coś pijdojnęło. Proszę bardzo. Ty chciałaś z tą świeczką? No dobra. Jak można jeść puste talerze? <laughs> Że podejdziemy tu. Jak ona... O, i teraz posprzątamy. Zanim dojdzie, to ją obsłużymy. O, tiruriru. Bye bye. Mamy to! No i mysz znaleziona. Tak jak za pierwszym razem. To chyba nie dla ciebie, koleżanko. Niestety mała zobaczyła. No niestety. Ta, i na boso? To raczej kapcie nie są. I znowu w tym bajkowym, w tej bajkowej sypialni. Co je fajne. Sama bym mogła taką mieć, bez kitu. Znaczy, kiedyś, w sensie, <laughs> nie teraz. Okej, mamy to. No i trzeci level. Ptaszka można kupić. Ogólnie to na trzecim levelu by się tyle kasy nie miało, nie? Ale wiecie, skipujemy. Po co ten ptaszek? Aha, że są bardziej... Aha, ale nie wiem, czy mi to potrzebne. A to? Musiałam się napić. Wysyłamy? No dobra, mamy kolędników. Ciekaw jestem, czy będą śpiewać. Siema, Mikołaj. Oho, zazdrośniki. Oho. A właśnie, kto napisał, kto będzie pisał list do świętego Mikołaja? Przyznać się. <laughs> To magia, czary i magia. A kolędnicy będą, czy nie? Chleb czekoladowy? A dobra, namówiłeś mnie. <gasps> Chleb czekoladowy.
Okej. No to lecimy. Pewnie będą chcieli chleb czekoladowy na bank. Coś tak czuję. No, nie mówiłam. Okej. Proszę bardzo. Jeszcze tu jest taka przeszkadzajka, że musimy w tego wujaszka chyba, to jest wujek jej. Chociaż może przyjaciel? Nie wiem. Musimy go napidajać. O, mysz. O nie. Ej! Klikłam. To się zaraz zjara. No. Proszę bardzo. Jezu, ile teraz tu klikania, halo! O nie. Musimy ich odprawić. Trójeczka, ja pierkur. Dobra, jest dobrze. Nie to! Nie, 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 nie to, nie to, nie to, nie, nie to chciałam. Nie, nie, nie. Jak to zrobić? Kuźwa! Nie! Nie chcę tego! Teraz będzie dobrze. Po co mi to? Nie, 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 nie. Co ja robię? E? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Kurde, ile klientów się zrobiło. Masakra. Ej, a czemu to jest cały czas? Proszę bardzo. Dobrze jest, dobrze jest. A, bo mi się swajczy.
Okej. Proszę bardzo. Do widzenia. Dobra, chyba się udało. Ja pierkur, ale zamieszanie. <laughs> Zamieszanie jak nic. No ale co? Ale chyba ukończyliśmy trzeci poziom. No, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy oni coś tu jeszcze będą kombinować. Oho. No ładnie. Niech Mikołaj ich pogoni. <laughs> I poszedł w drugą stronę. No nieźle. O, babcia przyszła. O nie, to nie jest jej babcia. <clears throat> Sąsiadka. Jej, mamy to. Także no, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Życzę Wam jeszcze raz wesołych Mikołajek. Już niedługo święta. Zobaczycie, jak to szybko zleci. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!